Piotr Jerzy Frassati żył błogosławieństwami Ewangelii. Błogosławieni, czyli szczęśliwi, to wszyscy wierzący i urzeczywistniający ideały życia oddanego Bogu i bliźniemu. Tak je rozumiał Piotr Jerzy. Błogosławieni, którzy łakną sprawiedliwości. Na nas, katolikach, a szczególnie na studentach, ciąży obowiązek kształtowania siebie samych. W tym celu potrzeba nam wiele, trzeba nieustannej modlitwy, trzeba organizacji i dyscypliny, abyśmy w danej chwili byli gotowi do czynu, a wreszcie trzeba ofiary z naszych własnych uczuć i nas samych. Bez tego bowiem nie osiągniemy celu. Góry, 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 kocham was! Górami dla Piotra Jerzego były błogosławieństwa, szczyty przyjaźni z Chrystusem. Osiągnął je wszystkie w tak krótkim czasie życia.